Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez przesądów, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i akupunkturze. Dziś będę kontynuował do utraty tchu dalej opowieści o układzie oddechowym człowieka, przede wszystkim dziś o chorobach układu oddechowego. Zacznijmy od góry. Ośrodek oddechowy, o którym wspomniałem, znajduje się w pniu mózgu. Jego dojrzałość osiąga on od mniej więcej dwóch lat, ale przy, przez, yy, przez zaburzenia wrodzone w mózgu, przez urazy może dojść do tak zwanego zespołu, znaczy jeżeli to jest wrodzony, to jest zespół wrodzonej hipowentylacji. To jest na przykład przy wodogłowiu, przy uszkodzeniu wrodzonym, ale także może być ym, przy urazach głowy, po operacjach w centralnym układzie nerwowym. Mówimy wtedy o tak zwanym, o tak zwanej klątwie Ondyny. Co to były Ondyny? Ondyny to były w mitologii germańsko-skandynawskiej nimfy żyjące nad jeziorami, nad rzekami, nad stawami. I jedna z takich nimf zakochała się w pewnym myśliwym. No niestety, co prawda z wzajemnością, ale on był taki bardziej nie za bardzo wierny i ona przyłapała go in flagranti, co spowodowało, że rzuciła na niego klątwę, że musiał być przytomny i wtedy dopiero mógł oddychać. Znaczy nie mógł zasnąć. I od tego się wzięła właśnie nazwa tej wrodzonej hipowentylacji, gdzie trzeba, czy, czy powiedzmy jak budzimy chorego z narkozy, kiedy jeszcze leki, narkotyki nie przestały działać, to trzeba go troszeczkę pobudzać do tego, żeby oddychał, aż to te, yy, yy, aż on osiągnie świadomość i wtedy funkcjonuje to oddychanie. Czyli od, od samej góry, bo tu jak zwykle głowa steruje wszystkim i steruje też właśnie yy, oddechem. Następny etap to są drogi oddechowe i tutaj mamy właściwie dwie rzeczy, które, właściwie więcej jak dwie rzeczy, no ale powiedzmy, yy, chrapanie i yy, apnoe tak zwane, czyli bezdech w czasie snu. To są, to jest po pierwsze uciążliwe dla partnera, jak ktoś chrapie, a po drugie niebezpieczne dla chrapiącego, bo jeżeli dochodzi do tego apnoe, to po pierwsze sen nie ma charakteru wypoczynkowego, a po drugie może to być przyczyną wzrostu ciśnienia tętniczego. I to jest jeden z elementów przy pierwszym stwierdzeniu nadciśnienia tętniczego, który trzeba w-, który trzeba wykluczyć. To jest, to są górne drogi oddechowe, chrapanie, przede wszystkim u osób otyłych i w, też w zaawansowanym wieku. Drogi oddechowe, w drogach oddechowych produkowany jest śluz i rzęski. Jednym z, jedną z chorób jest mukowiscydoza. To jest też choroba warunkowana genetycznie, gdzie produkcja, że śluz produkowany jest, jest bardzo gęsty. Jest taki, że, że, że rzeczywiście dochodzi często do zapalenia oskrzeli, do wyłączania pęcherzyków oskrzelowych w tych małych, przez to, że w, w tych najcieńszych oskrzelikach zbiera się ten śluz i szczególnie u dzieci to prowadzi do wczesnej, czy prowadziło do wczesnej śmiertelności. Dzisiaj już jest troszkę lepiej. Za moich czasów, ja pamiętam chłopaka, najstarszy chłopak, któryśmy widzieli, to był szesnastoletni chłopiec, który zmarł na naszym oddziale po płukaniu dróg oskrzelowych. Wtedy nie było jeszcze leków, które upłynniają ten śluz. W infekcjach dróg oddechowych stosuje się właśnie jeden z tych leków, to jest acetylcysteina, to jest A C C, która, która powoduje, że ten śluz nie jest taki ciągnący się, jest bardziej płynny, albo też ambroksol, który powoduje zwiększenie produkcji śluzu i przez to ułatwia troszeczkę odkrztuszanie. Jedną z dużych grup są obstruktywne choroby dróg oddechowych, czyli choroby dróg oddechowych, które zawężają, zawężają oskrzela główne, oskrzela mniejsze i pierwszą i zasadniczą chorobą najczęściej, która rozpoczyna się już w dzieciństwie. I to jest różnica co następnej choroby, o którą mówię, to jest astma oskrzelowa, dychawica oskrzelowa. Ona jest chorobą zapalną i w swoim czasie była niestety, ale bardzo popularna, przede wszystkim w zbiorowiskach miejskich, gdzie dzieci nie miały kontaktu z naturą, z przyrodą, były alergizowane i rzeczywiście było, było to problemem. Dziś przez wprowadzenie inhalacyjnych preparatów kortyzonu napady astmy to jest choroba napadowa. Jest pewna skłonność, ale cechuje się tym, że są napady, ale to są okresy bez dolegliwości. Przy wysiłku czasem zdarza się jeszcze y, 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 obstrukcja dróg oddechowych. Czy wysiłek może, wykona, y, y, może wywołać napad astmy oskrzelowej? Dzisiaj, jak powiedziałem, już ta choroba jest bardzo dobrze opanowywalna i y, Dzieci dorastają bez problemu. Natomiast druga choroba, która jest, przebiega, ma bardzo podobne objawy, jeżeli przychodzi pacjent do lekarza i trzeba wtedy różnicować, co jest, co jest, czy to jest astma, czy to jest tak zwane C O P D, czyli Chronic Obstructive Pulmonary Disease, czyli chroniczna ym, z, z, y, obstrukcyjna choroba płuc. Najczęstszą występuje w wieku późniejszym, czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat najczęściej, nie, nie występuje u dzieci i występuje, główną przyczyną są, jest palenie papierosów. Palenie papierosów jest główną przyczyną tej choroby i zapylenie, i zanieczyszczenie powietrza. Choroba postępuje progresywnie, dolegliwości są zawsze. Jest, y, przy wysiłku pojawia, pojawia się duszność. Y, poranny kaszel jest bardzo ważną cechą tej choroby i gęsta plwocina, która też, y, no, można ją wtedy troszeczkę rozluźniać w różny sposób. To są, to są najczęstsze i to przede wszystkim właśnie C O P D, właśnie w Polsce, właśnie w tych rejonach na Śląsku, gdzie były rzeczywiście olbrzymie zapylenie, ale także w większych miastach, to, to jest rzeczywiście fatalnie. Przede wszystkim znowu papierosy. Inną chorobą to jest rozedma płuc i fibroza płuc. Rozedma płuc polega na tym, że pęcherzyki łączą się ze sobą w większe i nie ma dobrego ukrwienia tych pęcherzyków. Nie ma dobrej wymiany gazowej. One, ta rozedma powstaje wskutek przewlekłych, przewlekłych zapaleń oskrzeli, a z kolei znowu palenie papierosów sprzyja temu, że zapalenie oskrzeli są bardzo częste. Fibroza to jest wtedy, zastęp, wtedy zastępują te komórki płucne, są zastępowane przez tkankę łączną. Obrzęk płuc i właściwie choroba przeciwstawna, zator tętnicy płucnej. Obrzęk płuc ma bardzo wiele przyczyn. Z jednej strony może to być związane z niewydolnością lewokomorową serca, może być związane z przeładowaniem pooperacyjnie krążenia. Chory topi się w swoim, swoim, własnych, swoim własnym płynie w płucach. Wtedy zamknięte są pęcherzyki płucne. Czyli mamy taką sytuację, że krążenie jest dalej, to znaczy krew przepływa przez te pęcherzyki płucne, ale nie utlenia się. Przeciwstawną sytuacją jest jest zator tętnicy płucnej albo mniejszych jej rozgałęzień, gdzie nie ma przepływu, a jest wentylacja. To znaczy pęcherzyki, jest, znaczy powietrze dostaje się do pęcherzyków przez drogi oddechowe, ale nie kontaktuje się krwią, bo to naczynie krwionośne, która do, które zaopatruje tą, tą, tą kiść tych pęcherzyków, jest wyłączone i one wtedy stają się przestrzenią martwą. Podobnie też ym, rak oskrzela czy rak płuc. I znowu tutaj mamy czynnikiem wywołującym raka płuca jest palenie papierosów. Palenie papierosów prowokuje nie, nie tylko rak płuca, ale rak krtani, która też jest częścią układu, układu oddechowego. Jest drugim. Trzecim to jest rak jamy ustnej. Szczególnie jeżeli tam jest fajka albo inne jeszcze elementy drażniące. I jeszcze czwarty rak pęcherza moczowego, bo nikotyna wydalana jest przez mocz i to zbiera się w nocy, w nocy i działa na ścianę pęcherza moczowego. Czyli tutaj mamy do czynienia z bardzo, z, z bardzo szkodliwym nawykiem, który nie ma nic wspólnego z przyjemnością, bo to już jest zaspoko- zaspokajanie głodu nikotynowego. Tak samo przy opłucnej, między, między tymi blaszkami opłucnej, która przylega do płuc i od tej, która przylega do klatki piersiowej, mamy do czynienia z tak zwanym międzybłoniakiem, mezotelioma. Cechą charakterystyczną jest to, czy takim typowym objawem, jeżeli pacjent, jeżeli pacjent ma kilka razy w roku zapalenia płuc, to jest duże podejrzenie, duża wskazówka, że to może być międzybłoniak opłucnej. Także azbest odgrywa tu dużą rolę. Czy azbestoza może spowodować rozwój tego międzybłoniaka opłucnej. Następnym problemem jest tak zwana odma opłucnowa. Ale to wszystko dotyczy jeszcze tych narządów doprowadzających, nie oddychania samego, bo oddychanie następuje w komórce. Tam jest oddycha, komórka oddycha. A drogi oddechowe, płuca doprowadzają tylko tlen do y, tej komórki. Następnym problemem, z którym się spotykamy, jest tak zwana y, jest y, Pneumotoraks, czyli w jamie opłucnej, tej, gdzie mówiłem już o, o tym międzybłoniaku, pojawia się powietrze na skutek albo pęknięcia rozmed-, rozedmy płuc sponta-, spontanicznego, albo są wady rozwojowe płuca, gdzie spontanicznie jest ból w klatce piersiowej, krótkotrwający i pojawia się powietrze. Jeżeli y, tylko mała ilość tego powietrza się przedostanie, to nie jest źle, ale czasem jest tak, że tworzy się swego rodzaju wentyl, taka jakby zastawka i wtedy rozwija się prężna odma opłucnowa, czyli prężna albo, albo wentylowa, albo zastawkowa. Także jest, to polega na tym, że przy każdym wdechu przechodzi coraz więcej powietrza do, do, do płuc i jest coraz mniej, coraz bardziej to płuco uciskane i jest wyłączane z, z obiegu, tak powiem. Może być naturalnie też urazowa albo przez działania jatrogenne, jak to się mówi, to znaczy przez lekarza, który podkływa się na przykład do żyły podobojczykowej albo robi pleksus, znaczy znieczulenie przewodowe przy operacji ręki czy ramienia, czy, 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 czy barku, może wywołać też taką odmę opłucnową. Też przy leczeniu bólu pewnych stanów w stawie barkowym, kiedy się robi zastrzyki pod łopatką, może też dojść do, do odmy opłucnowej. Szczególnym postacią jest tak zwana rozedma podskórna, czyli odma podskórna, gdzie powietrze przechodzi do tkanki podskórnej i wypełnia te luźne elementy, tworząc taką twarz jak żaba. To znaczy oczy są, powieki górna, powieka dolna jest wypełniona, jest wypełniona powietrzem, tkanka podskórna, i chory wygląda jak żaba, a po, na powierzchni szyi pojawiają się, jeżeli się dotyka, to są takie małe trzeszczenia. Można to bardzo łatwo wyczuć. Naturalnie też odmy powstają przy urazach, przy wypadkach drogowych, przy coraz częściej niestety atakach nożowników importowanych z różnych innych kręgów kulturalnych, co, co stawia rzeczywiście służbę zdrowia pod, no, pod pewnym problemem. Zresztą w moim odcinku o Afryce Południowej mówiłem już o tym, o tym szpitalu w Johannesburgu. Jakie mamy dostępne możliwości zdiagnozowania tych chorób? Oczywiście trzeba się, jak widzicie Państwo, spytać. Można zbadać, opukać, osłuchać i zrobić tak zwaną spirometrię. Co jeszcze jest istotne, szczególnie właśnie w anestezjologii i w intensywnej, i w intensywnej terapii. Oddychanie spontaniczne polega na tym, że tworzy się podciśnienie w klatce piersiowej. To podciśnienie powoduje, że powietrze dostaje się do dróg oddechowych aż do pęcherzyków płucnych. To podciśnienie powoduje również, że krew żyłami, żyłą główną i dalej dostaje się do prawego przedsionka i to jest przez to podciśnienie w czasie oddechu sprzyja temu powrotowi krwi żylnej do prawego serca. Jeżeli prowadzimy narkozę albo musimy wykonywać sztuczne oddychanie przy pomocy respiratora, na przykład przy ciężkim zapaleniu płuc, czy jak żeśmy to widzieli przy, w przebiegu pandemii, gdzieś tam w szpitalach te oddziały intensywnej terapii miały być bardzo mocno obciążone i chory w niektórych stadiach musiał być zaintubowany i oddychany przez, przez, przez maszynę. I w tej sytuacji sytuacja odwraca się diametralnie. Nie ma podciśnienia w klatce piersiowej, mięśnie oddechowe nie pracują, tylko jest nadciśnienie. Respirator wywiera ciśnienie pozytywne, wtłaczając do dróg, do dróg oddechowych y, mieszankę, czy to z gazami, czy parami, które stosujemy w narkozie, czy też y, mieszankę powietrza z tlenem, żeby troszeczkę podnieść poziom tlenu. Żeby utrzymać też pęcherzyki otwarte, bo stosowanie pozytywnego ciśnienia powoduje rozszerzenie się dróg oddechowych i też pęcherzyków płucnych, ale serce ma problem, bo do serca dopływa mniej, wyłączony jest ten czynnik podciśnienia, żeby krew wpływała do klatki piersiowej i serce dostaje mniej, to rzut serca zmniejsza się. Musi się serce dopasować. Jeżeli jest zdrowe, to nie ma większego problemu. Jeżeli, jeżeli jest chore, to jest problem. Naturalnie mówiło się nawet, że, że w tej pandemii zbyt szybko zastosowano leczenie respiratorem. Ja nie mam takiego, znaczy ja, ja nie uczestniczyłem w tej pracy, już jestem emerytowany od ośmiu lat, ale są jasne kryteria kliniczne i gazometryczne, znaczy możemy ocenić stan krwi, które skłaniają lekarza na intensywnej terapii do intubacji i do prowadzenia sztucznego oddychania przy pomocy respiratora. Czynnikiem, mamy do czynienia, nie mamy do czynienia ze płucem zdrowym, to musimy to wiedzieć. Mamy do czynienia z ciężką chorobą, która jest na granicy śmierci i wtedy dajemy przez zastosowanie respiratora ustrojowi czas, żeby zwalczył tą chorobę, która jest. Czy to antybiotykami, czy środkami antywirusowymi, czy przeciwciałami podawanymi dożylnie i tak dalej, i temu podobne. Także jeżeli się działa lege artis, tak jak powinno się działać, to sztuczne oddychanie nie skraca, oddychanie nie skraca w żaden sposób życia. Wiemy o tym, bo jest dużo ludzi nieprzytomnych, którzy są w, śpią-, w stanie śpiączki, którzy mają zdrowe płuca, zdrowe serce, po wypadkach drogowych na przykład, którzy są miesiącami oddychani i nie ma z tym żadnych problemów. Ale, jak mówię, płuca i serce musi być zdrowe. To jest tak w skrócie o fizjologii płuc, o fizjologii układu oddechowego i chorobach, które przebiegają. Jeśli się to podoba, przekażcie dalej swoim znajomym, przekażcie dalej to wideo zainteresowanym medycyną. Za dziś dziękuję. Czekam na komentarze, czekam na sugestie i